Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy. Bardzo miło, że wpadłeś. Na początek standardowa prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Oczywiście kolejny dzień z Ligą Mistrzów, więc kolejne ligomistrzowe tematy. Dzisiaj tematy z Betclickiem, więc znowu kupony grane w dużej większości bez podatku. No jest oczywiście bomba za 5000 zł, na której jest dodatkowy podatek, ale to są <laughs> rzeczy normalne. W każdym razie tak, słuchajcie, układ filmu standardowy. Pogadamy chwilę o grze bez podatku w Betclicu. Dla każdego cały czas to jest dostępne i no i tak naprawdę można z tego korzystać. Zrobimy jakiś szybki konkurs i pędzimy do kuponów. Więc jeżeli, słuchajcie, jeżeli mamy tutaj kogoś, kto jakimś cudem nie ma konta w Betclicu, a chciałby grać bez podatku, to jakby to jest cały czas dostępne, nie? Promocja na grę bez podatku w Betclicu jest dostępna cały czas. Dodatkowo, jeżeli sobie założysz konto z dedykowanego linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, to masz kupon bez ryzyka. To znaczy, możesz sobie zagrać pierwszy kupon po założeniu konta za 50 zł. Jeżeli kupon nie wejdzie, to masz zwrot kasy we freebecie. Jeżeli wejdzie, to kasa jest oczywiście twoja, więc tutaj zakładając sobie konto w Betclicu z dedykowanego linku, który znajdziesz w pierwszym komentarzu pod tym filmem, oczywiście masz do konta przypisaną grę bez podatku na wszystko, cały czas, całą dobę, no po prostu co ci się żywnie podoba, zagrasz bez podatku, a dodatkowo masz zwrot kasy za pierwszy przegrany kupon, czyli w pakiecie masz taki bezpieczny kupon na dzień dobry w Betclicu. Jeżeli ktoś chciałby sobie z tego korzystać, to ja serdecznie zapraszam do zerknięcia na pierwszy komentarz pod tym filmem. Tam macie link i z tamtego linku możecie w przeciągu 2 minut założyć sobie konto i również grać bez podatku, tak jak dzisiejsi debiutanci, jeżeli chodzi o kupony YouTube'owe. Zanim przejdziemy dalej, słuchajcie, zapraszam oczywiście na naszego Facebooka. Tam prawdopodobnie 200 zł znowu w Betclicu rozdawane. Obstawiamy.info nazywa się nasza strona na Facebooku i jeżeli tylko coś ciekawego w piłce nożnej się dzieje, to robimy konkursy, w których właśnie Wam rozdajemy kasę na grę. Dzisiaj prawdopodobnie w Betclicu rozdawana kasa na grę, post konkursowy koło 10:30 będzie rzucony. Serdecznie zapraszam na Face'a. Link jest w opisie pod filmem, to jest pierwszy link od góry, a drugi link od góry to jest link do naszej grupy facebookowej, na której codziennie publikowane są typy z analizą tak zwaną, liczone są statystyki typerom, więc ty będąc na grupie wiesz, jak danej osobie idzie i czy warto gdzieś tam powielać typy tej osoby. Możesz sobie zerknąć, jesteś mile widziany, bo grupa jest otwarta dla każdego. Link znajdziesz również w opisie pod filmem i to jest drugi link od góry, a teraz lecimy z konkursem w Betclicu. Symboliczne, standardowe 20 PLN-ów do wygrania. Co trzeba zrobić, żeby o nie powalczyć? A trzeba subskrybować kanał Obstawiamy. To jest konieczne. Trzeba zostawić łapę w górę pod filmem, serdecznie zachęcam do kliknięcia i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Realem Madryt a Salzburgiem. Dopisujecie swój nick gracza z Betclica, typujecie do godziny 21, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Betclic, nie biorą udziału w zabawie. Wszystko jasne, komentarze do waszej dyspozycji, a ja przechodzę do tematu Kuponów, stricte do kuponów na dzisiaj i to są debiuty. Zaczynamy od razu, żeby nie przedłużać, od propozycji, proszę Ciebie, Pawła. Paweł proponuje za 400, no zdecydowanie gole underdogów, nie? 400 zł na 2000 zł, Girona z golem na wyjeździe z Milanem, Dynamo Zagrzeb, najtrudniejszy bet z tego kuponu moim zdaniem, z golem na wyjeździe z Arsenalem i Besiktas jest dorzucony na własnym terenie z Bilbao. No to tutaj faktycznie jest taki lekki handicap, o ile można tak powiedzieć, po stronie Besiktasu, bo grają u siebie po prostu, nie? To jest taki, powiedzmy, minimalny handicap dla ekip, które grają u siebie. Jeżeli chodzi o gol Dynama Zagrzeb, no to Arsenal w ostatnich meczach, no i faktycznie tracą gole, nie? Bo stracili dwa gole z Aston Villą, stracili jednego gola z Tottenhamem, stracili gole z Manchesterem United, stracili gole z Newcastle, stracili gola z Brighton, stracili gola z Brentfordem. Ty no 6 ostatnich meczów to minimum jeden stracony gol, ale mimo wszystko po drugiej stronie jest ekipa z Ligi Chorwackiej, nie? Więc to jest na pewno duża dysproporcja, jeżeli chodzi o piłkarską półkę. No w każdym razie jest propozycja na jednego gola Dynama Zagrzeb i jeszcze Girona ma minimum jednego gola wcisnąć Milanowi, więc tutaj takie propozycje na 2000 zł, tak jak widzicie, kupon bez totalnie żadnego podatku. No i to jest to, o czym mówiłem na samym początku. Propozycja numer 2 jest od Adriana i tutaj mamy dwa takie same kupony z rozbitą stawką. Jeżeli stawka byłaby na jednym kuponie, to byłby podatek od wysokich wygranych, potencjalny podatek, bo ten kupon musiałby oczywiście wejść, a grając dwa takie same kupony, rozbijając stawkę, jest to omijane. Mamy tutaj kupon, który, no powiem szczerze, podoba mi się, nie? Bayern Monachium na wyjeździe z Feyenoordem. Oczywiście sytuacja w tej tabeli Ligi Mistrzów jest taka, że no Bayern Monachium aktualnie na 10. miejscu, nie? Oni przed tą siódmą kolejką są poza topową ósemką. Feyenoord jest na miejscu 18, no ale jeżeli chodzi o ostatnie mecze, no to trzeba przyznać, że zdecydowanie lepsza forma po <laughs> stronie Bayernu, bo oni dwa mecze zagrali po tej przerwie świątecznej, trzy mecze nawet, przepraszam, trzy mecze zagrali po tej przerwie świąteczno-noworocznej. Zwycięstwo 1-0 z Gladbach, zwycięstwo 5-0 z Hoffenheim, zwycięstwo 3-2 z Wolfsburgiem. No i tutaj na pewno zasługuje na fakt wpadka Feyenoordu w ostatniej kolejce ligowej. Grali na wyjeździe z Willem II, czyli z ekipą, która, no jeżeli chodzi o Holandię, to jest takim średniaczkiem, bo to jest 11. miejsce. No nie udało się wygrać, nie? Zremisowali 1-1, wywalili tym samym sporo weekendowych kuponów. Tutaj po prostu Bayern ma wygrać i mamy zobaczyć minimum 3 gole w meczu Sparty i Interu. I tutaj znowu, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, no to Inter jest ekipą underową, bo oni w 6 meczach bilans goli mają 7-1, nie? To jest naprawdę dosyć underowa ekipa, jeżeli chodzi o do tej pory rozegrane mecze Ligi Mistrzów, ale z drugiej strony mamy Spartę, która w tych meczach Ligi Mistrzów straciła aż 18 goli, nie? Więc tutaj defensywa, jeżeli chodzi o rozgrywki Ligi Mistrzów, na przykład 6-0 przyjęli u siebie z Atletico Madryt, czy 5-0 z Manchesterem City, nie? Więc tutaj jeżeli Inter wejdzie dobrze w ten mecz, no to pewnie sam Inter byłby w stanie pokryć tego overka, nie? Coś takiego tutaj pod dodatkowy podatek wyliczone idealnie. Idziemy dalej do propozycji od Szymona.
Od Szymona jest troszkę większa sklejka. Mamy rzuty rożne w meczu Celticu i Young Boysów. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze jednych i drugich, to mamy 6, 13 i 16 rożnych w trzech ostatnich meczach Szkotów, a jeżeli chodzi o ekipę ze Szwajcarii, odpowiednio, proszę Ciebie, 14. I jeden mecz rozegrany był po przerwie świąteczno-noworocznej, więc za bardzo nie mamy odniesienia. Grali w miniony weekend z Winterthurem, zremisowali u siebie 0-0, nabitych łącznie 14 rzutów rożnych meczowo. Do tego mamy handicap -1, ciekawy handicap -1 na Real plus gol Mbappé i jeszcze do tego overek 2,5 goli. No tutaj Real jest po szalonym, szczególnie jeśli chodzi o początek meczu, bo tam w pierwszej minucie dostali gola od Las Palmas. No to są po tym meczu z Las Palmas ligowym. Mbappé strzelił tam gola, nawet dosyć szybko strzelił gola, bo strzelił już w 18 minucie z rzutu karnego. No i do tego jeszcze over 2,5 goli, czyli w sumie na jeden mecz kilka typów wyciągniętych. Aha, no i handicap -1, minus 1,5, zwał jak zwał. Real musi wygrać minimum dwoma golami ten mecz, żeby ten typ łączony na to spotkanie siadł, nie? I mamy jeszcze overka 2,5 goli w dla mnie bardzo ciekawym meczu na dzisiaj Paris Saint-Germain z Manchesterem City. I do tego rzuty rożne samego Manchesteru City, który w ostatnich meczach nabija odpowiednio 5, 6 i 7 rzutów rożnych drużynowo. Scenariusz idealny, no to gdzieś tam Paris Saint-Germain szybko ładuje dwa gole, City się męczy, atakuje, nabija rożne, wciskają gola, jest over, nie? I kupon siedzi, jeżeli reszta oczywiście też siądzie. Coś takiego od Szymona. Pędzimy dalej do kuponu od Kuby za 500 zł 1930. O, tutaj mamy BTTS-a w Lipsku. Lipsk gra ze Sportingiem. I mimo że nie są to jakieś turbotopowe drużyny, to to spotkanie naprawdę zapowiada się ciekawie. Pomijam fakt, że Lipsk jest <laughs> 34, jeżeli chodzi o tabelę Ligi Mistrzów, nie? 6 meczów rozegranych, 6 meczów przegranych. Ty, to jest wręcz niewiarygodne, nie? Że oni są za takimi ekipami jak Crvena Zvezda, jak Girona, jak Sturm Graz, jak Szachtar, jak Dynamo Zagrzeb. No to jest wręcz niespotykane, nie? Z Lipskiem dzieje się coś złego i potwierdzeniem tego no jest mecz weekendowy, gdzie do przerwy prowadzili na wyjeździe z Bochum 3-0, bo prowadzić to można 1-0. Prowadzili 3-0, mecz się skończył 3-3. Jeżeli ktoś śledzi chociaż trochę piłkę nożną, doskonale ten wynik zna. No Sporting w tej swojej lidze się bawi dalej, nie? Już tam powoli sytuacja ustabilizowana, aktualnie po 18 kolejkach oni liderują i mają 3 punkty przewagi nad Benficą, nie? Tutaj mają strzelić gola obie ekipy. Do tego Paris Saint-Germain nie może przegrać z City i minimum 2 gole w meczu i jeszcze gol underdoga, bo zdaniem bukmacherów Young Boysi są ogromnym underdogiem. Nie bez powodu kurs na ich zwycięstwo jest 7,60 w tym meczu wyjazdowym z Celticiem. No tutaj na kuponie jest po prostu propozycja na jednego gola. To wystarczy. Co się wydarzy, jaki będzie wynik końcowy, nieistotne. Coś takiego od Kuby i teraz idziemy do najmocniej granego kuponu na dzisiaj, kuponu za 5.
Tysięcy złotych od Tomka. Tutaj nie ma omijanego podatku od potencjalnie wysokiej wygranej. Jest ten podatek, bo jest kwota na kuponie powyżej 2280, to jest oczywiste. Jest omijany główny podatek, ten wiecie, standardowy, bo Betclic bierze ten podatek oczywiście na siebie. Obie drużyny mają strzelić gola. Paris Saint-Germain, Manchester City. No generalnie na papierze to nie jest bet zły. City ostatnio gole strzela, nawet jak ma problemy, nawet jak traci gdzieś tam gole z Brentfordem w ostatnich minutach, na przykład, to te gole strzelają, nie? Paris Saint-Germain ostatnio też dobra dyspozycja, szczególnie w ofensywie, bo to wyniki same zwycięstwa, nie? 2-1, 4-2, 2-1, 1-0, 2-1 w Superpucharze, tu akurat po dogrywce z Lens, czy tam po rzutach karnych, chyba po rzutach karnych. No więc te gole też padają. Ma być BTTS. Dalej. Overek 2,5 goli w meczu Feyenoordu i Bayernu Monachium. No to jest też typ, który moim zdaniem powinien być bez problemu zazieleniony, nie? Feyenoord nie jest ekipą, która, tak mi się wydaje przynajmniej, tak mi się wydaje, która podejdzie defensywnie do meczu z Bayernem Monachium na własnym terenie. Inter ma swoje spotkanie wyjazdowe ze Spartą wygrać. No i do tego Girona ma nabić rożne. Rzuty rożne drużynowe w ostatnich meczach Girona bije 7, 3 i 9 kornerów. Zapewne jest takie założenie, że to Girona będzie goniła wynik, bo Milan będzie prowadził. Tak mi się przynajmniej wydaje, przynajmniej ja tak bym sobie to wizualizował, jeżeli grałbym rzuty rożne underdoga grającego na wyjeździe, na przykład, nie? No mocny pitos, 5000 zł na stawce. Byłoby pięknie. Byłoby pięknie. Idziemy do przedostatniego kuponu od <laughs> O, tu jest ciekawe. Przedostatni kupon od Bartka to jest kupon za 1100 zł na 7326, czyli tutaj też potencjalnie jest podatek od wysokich wygranych. Nie daję sobie za dużo czasu Bartek na zazielenienie tego kuponu, bo daję sobie pierwsze połowy tylko. Bo wybrał sobie trzy mecze, w których proponuje over 1,5 gola. Over 1,5 gola w pierwszej połowie w spotkaniu Feyenoordu i Bayernu Monachium pewnie jest liczone na Bayern. Ostatni mecz Bayernu z tym Wolfsburgiem w miniony weekend to w pierwszej połowie 3 gole. 2-1 do przerwy prowadził Bayern. Dalej mamy Real Madryt z Salzburgiem. No tutaj jeżeli chodzi o Real Madryt, to też wydaje mi się, że jest liczone właśnie na gole Realu Madryt. Real Madryt, jeżeli chodzi o mecz ligowy, dosyć szybko tutaj, jakby tak sobie przekładać to na poprzednie mecze, nie? Dosyć szybko zaksięgowany byłby over 1,5 gola w pierwszej połowie, no bo w pierwszej minucie Las Palmas gola strzeliło, w 18 minucie Kylian Mbappé wyrównał i był over 1,5 gola w pierwszej połowie pokryty, nie? No i mamy jeszcze to spotkanie Lipska, który też w miniony weekend, tak jak mówiłem, do przerwy prowadził z Bochum 3-0. Więc może faktycznie jest rzucone okiem na to, jak wyglądały ostatnie mecze tych drużyn. A czekajcie, jeszcze z ciekawości Sporting jak wyglądał? 18 oni grali. No do przerwy też były dwa gole, bo prowadzili 2-0 do przerwy, nie? No wiecie, na bety połówkowe są bardzo ciekawe kursy, to jest turbo kuszące, ale to są ryzykowne bety, nie? Coś takiego na 7326. I jest jeszcze propozycja od Roberta, który proponuje podpórę na Sporting i over 1,5 gola w meczu, czyli zakład na to, że jednak Turbo trudny moim zdaniem mecz do typowania 1x2, nie? Ale tutaj Robert twierdzi, że jednak Sporting nie przegra, minimum 2 gole w meczu będą i rzuty rożne w tym meczu Feyenoordu i Bayernu Monachium, no bo też ostatnie ekipy dowożą meczowo sporo rożnych, ostatnie mecze Feyenoordu 9, 11, 10. Ostatnie mecze Bayernu Monachium 8, 14, 14, więc to wygląda gigant, nie? Więc coś takiego od Roberta. Jeżeli chodzi o kupony na dzisiaj, mamy wszystko. Jak widzieliście, wszystkie kupony grane bez tego podstawowego podatku, bo Betclic bierze ten podatek na siebie. Jeżeli ktoś by chciał też bez podatku grać, a jakimś cudem, bo ja wychodzę z założenia, że naprawdę sporo ludzi ma już konto w Betclicu, ale jeżeli jest ktoś, kto tego konta nie ma, a chciałby sobie bez podatku pograć, no to odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem, bo tam jest link do założenia konta, z którego jeszcze otrzymujecie bezpieczny kupon, czyli można zagrać kupon po założeniu konta za 50 zł. Jeżeli nie wejdzie, otrzymujecie 50 zł we freebecie. Tak to działa i jeżeli ktoś chciałby korzystać, no to odsyłam do pierwszego komentarza pod tym filmem. Za oglądanie do samego końca serdecznie dziękuję i przybijam typerską piątkę. Pewnie transmisja na żywo w okolicach godziny 15 tutaj na kanale Obstawiamy, więc do zobaczenia. Pozdro siema, elonara!